Jakie ciągniki były planowane, jakie chciałem zakupić na gospodarstwo. A więc trzeba by było zacząć od tego, że odkąd kupiłem talerzówkę, kupiłem grubera, bardzo mocno i intensywnie weszłem w uprawę bezorkową. Jakoś tak wychodziło mi to, spodobało mi się to. No i bardzo mocno weszłem w uprawę bezorkową. Mało tego, weszłem w duży, duży zakres usług rolniczych. W sensie wwożenie obornika, talerzowanie, gruberowanie, belowanie, nawet zboża siałem. No akurat takie jakoś wyszło, że było zapotrzebowanie i robiłem dużo usług. No i stwierdziłem, że trzeba mieć do tego większy sprzęt. Skoro chcę robić usługi, chcę to robić dobrze, chcę robić na większą skalę, to trzeba do tego kupić sprzęt. No i były plany na kupienie jakiegoś pługa najpierw, bo uprawa bezorkowa była robiona, ale było też tam część działek orane, no i po ludziach sporo też robiłem usług na oranie. I chciałem kupić jakiś pług duży, jakiś półzawieszany nawet. No i był plan kupienia pługa pięcioskibowego Kvernelanda lub innej firmy, półzawieszonego, zagonowego. No ale wiecie, no do tego trzeba by było mieć już też jakiś porządny ciągnik. No i cały czas po głowie chodził mi Charkowiec T150K. Tak jak na załączonym obrazku. Chciałem takiego kupić, bo wtedy sobie myślałem, kupię sobie pług duży, półzawieszany, do tego ciągnika to jest idealnie. Chciałem kupić jakiś porządny zestaw siewny, nawet już był oglądany, zestaw Väderstada, 3 metry, taki jak na zdjęciu. I robiłbym konkretne rzeczy, no ale wiecie, no tego już zrealizować, no z wiadomych przyczyn. A jeszcze druga opcja była też taka, że później kupiłem przyczepę samozbierającą. I też ona co prawda była mała, ale dla mnie wystarczała z początku. No później właśnie mogłem robić usługi tą przyczepą samozbierającą. No i stwierdziłem, że można by kupić większą przyczepę, ale trzeba mieć do tego ciągnik jakiś większy. No i byłem kiedyś tam w takim dość słynnym komisie maszyn rolniczych w Mazurkach i stał taki oto Belarus jak na zdjęciu, 2022. Powiem wam, bardzo fajny ciągnik. Był akurat dość zadbany, nie miał dużo godzin, naprawdę wszystko było w nim w porządku. I nie była duża cena, bo chyba za niego około 100 tysięcy chcieli, więc to nie była duża cena.
No i był taki plan, żeby właśnie kupić tego Belarusa, no bo już 200 koni prawie ten ciągnik miał, kupić dużą przyczepę, był dość szybki, no i usługi by się robiło, tak? Byłoby już fajnie. A tutaj tak jeszcze dopowiem, że akurat robiłem usługi razem z kolegą. Ja swoim rozrzutnikiem woziłem, on ładował, bo dość duże zapotrzebowanie było właśnie razem z załadunkiem. A wiecie, ja dwunastką mogłem ładować, ale sam jeden nie dam rady dwoma ciągnikami na raz, więc poprosiłem kolegę, żeby mi pomógł. On się zgodził, no i tak jeździliśmy po ludziach, robiliśmy to. No ale jak sami wiecie, nie wypalił mi ani Charkowiec, ani Belarus. Nic mi nie wypaliło, musiałem się zwijać. Moglibyście też powiedzieć, to czemu nie poszedłem w usługi? No wiecie, usługi, dobra rzecz, fajna rzecz, ale latem. Zimą niestety usług nie miałem. No i nie wyżyłbym z tego, nie dałoby rady z tego wyżyć. No i niestety, a jak już zamknąłem gospodarstwo, się poszło do roboty, no nie da się wrócić do usług, bo albo praca, albo usługi. Nie da się tego robić po godzinach. Miałbym swoje jakieś gospodarstwo niewielkie, to owszem, mógłbym to robić po godzinach. No ale usług niestety się nie da. No do kogoś się nie zajadę, nie powiem, słuchaj, przyjadę po 15, bo ja mam do pracy. No nie, no to jest niemożliwe. To jest nierealne, więc dlatego mi nie wyszło. No ale tak jak mówiłem, no miałem plany na kupno albo Charkowca, albo tego Belarusa. I to już nawet było oglądane, już nawet konkretne plany na to były. No ale tak jak mówiłem, no nie zdążyłem zrealizować, a bardzo, bardzo chciałem. Bardzo chciałem to zrobić. A, no i jeszcze zapomniałem wspomnieć, że był też szukany większy ciągnik, ze względu na to, że MTZ, jak przyszło mokro, duże góry, to powiem Wam szczerze, że był trochę przymały. Troszkę mu brakowało tej mocy. I też między innymi ze względu na to też był szukany ciągnik. No.